Coś pojawiło się na niebie i uderzyło w ziemię.
Something came out of the sky and hit the ground.
Runął płonący obiekt.
It was, it was round, flames coming off the front.
Był okrągły, płonął. Ponad trzy i pół tysiąca kilometrów dalej doszło do równie zdumiewającego wypadku.
He said, nobody goes down in there with us.
Powiedział, że nikt tam nie wejdzie. Technologia umożliwia dokładne badania.
It's not natural. That is definitely not natural.
To nie jest naturalne. Pojawiają się informacje o facetach w czerni.
They worked for an agency I had never heard of before.
Pracują dla agencji, o której nigdy nie słyszałem. Kto albo co rozbiło się w tych wypadkach?
Would you say this thing was under intelligent control then?
Czy ktoś tym sterował? Na pewno. Co wie o tych wydarzeniach rząd Stanów Zjednoczonych?
I don't see how the military could possibly cover that up.
Nie wiem, jak wojsko mogłoby to ukryć. To sprawa numer sześć pięć trzy zero trzy. Wypadki U F O.
Whatever it was, they wanted it back.
Cokolwiek to było, chcieli to odzyskać. Łowcy U F O.
I looked up and I saw an object passing to the south that lit up the area.
Ujrzałem obiekt lecący na południe. czternastego maja dwa tysiące ósmego roku, Needles w stanie Kalifornia. O trzeciej nad ranem miejscowy rybak zauważył coś, czego, jak sam mówi, nigdy nie zapomni. Turkusowa kula ognia rozświetliła rzekę Colorado, by po kilku sekundach rozbić się na pustyni. W pierwszej chwili świadkowie myśleli, że to meteoryt, ale nie wiedzieli, skąd jego dziwny kolor. Po chwili na miejsce nadleciało pięć nieoznaczonych wojskowych helikopterów. Jeden z nich miał przyczepiony ogromny hak. Wkrótce świadkowie ujrzeli wracające śmigłowce. Zabierały coś ze sobą. Obiekt miał około piętnastu metrów długości. Ciągle płonął.
There seems to be a common witness testimony involving uh, military presence, the military coming in and apparently removing or cleansing the area.
Świadkowie często mówią o obecności wojska, które pojawia się i czyści okolice.
The military moves in hard, moves in fast.
Wojsko pojawia się w mgnieniu oka i zabiera obiekt, który przed chwilą się rozbił.
Helicopters come in and yank out whatever crashed.
Needles still under investigation.
Ciągle pracujemy.
We don't know exactly where the crash site is, but we do know that a crash occurred, and we'll be trying to find out where that site is and see what happened.
Nie wiemy, gdzie dokładnie spadł, ale wiemy, że było to gdzieś niedaleko. Postaramy się znaleźć to miejsce i wyjaśnić, co się stało.
Jest kilka głównych poszlak. Niektórzy twierdzą, że ślady obiektu, który rozbił się w Needles, można znaleźć na pustyni. Doktor Ted Ackert ma nadzieję określić miejsce, w którym doszło do katastrofy.
You've got vehicles crash landing into Earth.
Kiedy rozbija się coś takiego, prawdopodobnie można znaleźć mocne dowody tego zdarzenia, fizyczne i naukowe.
You should be able to find physical evidence, hard physical scientific evidence.
Pat Uskert wyprawia się wzdłuż rzeki w poszukiwaniu miejsca wypadku.
As a U F O investigator, this is a chance for me to dig into the ground and, and maybe turn up some answers.
To dla mnie okazja, żeby znaleźć kilka ważnych odpowiedzi na nurtujące mnie pytania. A Bill Burns spotka się ze świadkami zdarzenia.
We're gonna find out why the military comes in and denies anything ever happened.
Spróbujemy dowiedzieć się, dlaczego wojsko wkroczyło do akcji. Śledztwo w sprawie wypadku zaczyna się w stacji radiowej K T O X, gdzie Bill i Pat pojawiają się w audycji szefa rozgłośni Davida Hayesa.
We find ourselves uh, trying to figure out what happened on
Staramy się dociec, co wydarzyło się czternastego maja.
May fourteenth.
uh, May fourteenth, yeah.
W studiu są Bill Burns i Pat Uskert.
In studio with Bill Burns, Pat Uskert. Uh, if you have any information on the incident of May fourteenth on that morning,
Jeśli macie jakieś informacje o wydarzeniu, do którego doszło tego dnia... Według Hayesa dzień po domniemanym wypadku U F O do stacji dzwonili słuchacze, twierdzący, że je widzieli. Dzwonią nadal.
let's uh, try a phone call, guys.
Porozmawiajmy ze słuchaczem.
Caller, you're live on thirteen forty.
It was coming down fast, but at an angle.
Spadał szybko, ale pod pewnym kątem.
Did you notice a shape to the object?
Pamięta pan jego kształt?
Yeah, it, it, it almost looked like a huge meteorite from where I was.
Z miejsca, gdzie stałem, wyglądał prawie jak meteoryt, dlatego spodziewałem się usłyszeć eksplozję.
That's why I expected to hear an explosion when it hit.
Yeah, yeah.
Choć niektórzy mówią, że obiekt wyglądał jak meteoryt, to jednak w świetle wydarzeń kolejnych dni wydaje się to mało prawdopodobne.
I think something came out of the sky and it was retrieved, and I don't have any idea what it was.
Coś spadło z nieba i zostało zabrane. Nie mam pojęcia, co to było.
They were here to recover it so quickly.
Przylecieli po to zaraz po upadku.
Uh,
And how quickly was that, by the way?
Jak szybko?
I was told within the first twenty minutes.
Powiedziano mi, że nie minęło dwadzieścia minut.
Wow.
Do you think they were tracking it if it's that quick?
Myślisz, że go namierzyli?
I think you would have to be.
Myślę, że tak, ponieważ nie mogliby pojawić się tak szybko, gdyby nie byli na to przygotowani.
I don't think you could get here that quickly unless you were staged and ready to go, knowing it was coming down.
Niewielu świadków widziało sam moment zderzenia. Być może obawiają się odpowiedzi wojska.
I noticed some vehicles coming off the freeway, and one of them was incredibly strange.
Zauważyłem kilka samochodów, które zjechały z autostrady. Jeden z nich był bardzo dziwny.
On the back with antennas and domes, the front license plate was U S government, and with blacked out windows, with a guy who was staring at me.
Miał pełno anten, przyciemnione szyby i rządową rejestrację. Kierowca gapił się na mnie. Hayes twierdzi, że po jakimś czasie zauważył ten sam samochód zaparkowany przed jego radiostacją.
Was actually parked about a hundred yards from the station.
Stał około pięćdziesięciu metrów od naszej siedziby. Nie jestem pewien, ale wyglądało na to, że jest wypełniony masą aparatury, mogącej służyć do podsłuchu.
And I'm not quite sure, but uh, the kind of equipment and the kind of vehicles they were in obviously were very high-tech, uh, electronic, possible surveillance.
Obecność tego samochodu to nie wszystko. Następnego dnia po wypadku ludzie widzieli dziwne, nieoznakowane samoloty lądujące na lokalnym lotnisku. Były białe, a po boku zdobił je czerwony pas. Niektórym wydały się znajome.
The other intriguing part of this story is the Janet flights.
Kolejną ciekawą rzeczą były loty samolotów Janet rankiem następnego dnia.
We had had a report that there was these flights coming in and out of the international airport that morning.
Janet to nie nazwa linii lotniczych, ale określenie opisujące te nieoznakowane maszyny, znane już od lat siedemdziesiątych. Oto zdjęcia pokazujące jeden z takich samolotów na lotnisku w Las Vegas. Niektórzy uważają, że maszyny te przewożą pracowników sił bezpieczeństwa do izolowanych, ważnych strategicznie miejsc, takich jak choćby Strefa pięćdziesiąt jeden. Dlaczego widziano je w Needles dzień po tym, jak według świadków rozbił się tam obiekt U F O? Bill udaje się na lotnisko, by spotkać się z jego kierownikiem, Davidem Gainesem. Czy samoloty rządowe od czasu do czasu lądują na
Government planes do come in here from time to time.
That is correct, yes.
tym lotnisku? Tak, zazwyczaj to samoloty wojskowe.
Primarily they're military aircraft.
Now, have you ever seen aircraft from the airline known as Janet Airlines?
Czy widział pan kiedyś maszyny znane jako samoloty Janet?
No.
Nie.
Have you ever seen aircraft coming in, covert aircraft, white, maybe with red bands on them, maybe blacked out windows for passengers?
Czy widział pan kiedyś samoloty z czerwonym pasem z boku, z przyciemnionymi szybami?
No.
Nie. Nigdy nie słyszał pan o takich lotach?
You never heard of this operation. You don't know anything about it.
I could give no credence to it ever happening because it, to our knowledge, it didn't happen here.
Nie mogę potwierdzić nic takiego, ponieważ takie maszyny nie lądowały na naszym lotnisku.
If you'd seen that,
A gdyby je pan widział? Ale ktoś nakazałby panu zachować to w sekrecie.
and you had been ordered not to divulge that they used this airport, what would you tell me?
Co by mi pan powiedział?
I would tell you that uh, no aircraft have ever been here of, of that nature.
Że nigdy nie widziałem takich samolotów.
We've never seen any.
The witnesses said that on May fourteenth, a Janet plane did land there under the cover of darkness.
Świadkowie twierdzą, że czternastego maja samolot Janet wylądował na lokalnym lotnisku. David Gaines zaprzecza.
David Gaines said, never happened.
Ze względu na sprzeczne wersje wydarzeń, najlepszym sposobem dojścia do tego, co się stało, może być wyprawa na pustynię. Pat przygotowuje ekspedycję w dół rzeki Colorado. Jej celem jest odnalezienie miejsca katastrofy.
And we're bringing in archaeologist Garth Baldwin, and he'll be able to differentiate between just regular uh, ground erosion and the impact of this object.
Jest z nami archeolog Garth Baldwin, który pomoże nam ocenić, które kratery powstały naturalnie, a które mogą być następstwem zdarzenia. Znalezienie miejsca wypadku nie będzie proste.
The vegetation in this area is pretty dense.
W tej okolicy roślinność jest dosyć gęsta.
There's some trails we're gonna use to get to the clearings that are out there and maybe find some of the indications of a, a burn or an impact.
Będziemy poruszać się szlakiem, który zaprowadzi nas na bardziej otwarte przestrzenie, gdzie będziemy szukać śladów uderzenia.
If things are disrupted, it should be pretty apparent.
Przeszukiwanie okolicy będzie trudne, ale jest ktoś, kto może pomóc poszukiwaczom. Zgłosił się do nich świadek, który wie, gdzie mniej więcej doszło do zderzenia. Nazywa się Frank Costigan.
About uh, a little after three in the morning, I came out to hunt for my cat.
Około trzeciej nad ranem wyszedłem szukać swojego kota.
All of a sudden the ground here lit up.
Nagle coś rozświetliło niebo.
Not like bright sun or bright moon, but you know, enough to make me look up.
Frank był kiedyś szefem policji na międzynarodowym lotnisku w Los Angeles.
Could you tell me the shape of it?
Jaki to miało kształt?
It was, it was round, flames coming off the front.
Był okrągły. Płonął turkusowym ogniem.
It was blue and turquoise.
Był pięć do sześciu razy dłuższy niż szerszy.
I'd say five to six times longer than it was wide.
Pomyślałem, że zaraz usłyszę głośny huk.
I thought I'd hear a sonic boom when it slowed down to the speed of sound.
Did you hear a crash?
Słyszałeś uderzenie?
Didn't hear a thing.
Nic a nic. Costigan twierdzi, że nic nie słyszał, ponieważ tajemniczy obiekt zniknął na południu. Przeciął rzekę Colorado na północ od Topock. Costigan wierzy, że był świadkiem niezwykłego zdarzenia.
You worked at L A X, correct?
Pracowałeś na lotnisku w Los Angeles?
Yes, I was chief of police, and I was also superintendent of airport operations.
Tak, byłem szefem jednostki pilnującej lotniska.
Was this object anything like you've ever seen before in your experiences?
Czy widziałeś wcześniej coś podobnego?
Nothing that, uh, nothing commercial, nothing private, and nothing I'd seen uh, in the military.
Żaden prywatny, państwowy ani wojskowy samolot, jaki widziałem, nie był do niego podobny.
It had to be something that was a controlled flight of some sort that maybe went haywire.
Uważam, że to był kontrolowany lot, ale coś poszło nie tak.
That's my opinion.
Jeśli lot był kontrolowany, kto nim kierował? Na pustyni w pobliżu Needles mieści się niejedna baza wojskowa. Na północnym zachodzie jest baza marynarki wojennej, a na zachodzie Fort Irwin. Na południu zaś znajduje się poligon, na którym wojsko testuje rakiety dalekiego zasięgu. Na północy jest najsłynniejsza i najbardziej tajemnicza z nich Strefa pięćdziesiąt jeden.
In other words, we're standing right here in the middle of a military test area hotspot where test aircraft, some things that are like beyond what we even dream of, are being flown.
Stoimy w miejscu, które znajduje się pomiędzy bazami wojskowymi, gdzie testuje się sprzęt wojskowy, jakiego nawet nie potrafimy sobie wyobrazić. Możliwe są dwa wyjaśnienia. Pierwsze, że rozbił się statek obcych. I drugie, że obiekt należał do Armii Stanów Zjednoczonych. Odpowiedź może znać świadek, który twierdzi, że słyszał zderzenie.
I looked up, and that's when it came in.
It kind of went through a cloud and came out, and there was another one directly behind it.
Wyleciał zza chmury, tuż za nim był kolejny. W pewien cichy, majowy poranek w dwa tysiące ósmym roku coś rozbiło się na pustyni w pobliżu Needles w stanie Kalifornia. Wielu świadków widziało, jak turkusowy obiekt był holowany przez wojskowe śmigłowce. Kluczem do rozwiązania tej zagadki może być inna historia. Historia, która wydarzyła się znacznie wcześniej. W lipcu czterdziestego siódmego roku inny wypadek na pustyni skierował uwagę całego świata na małe miasteczko Roswell w Nowym Meksyku. Oświadczenie wojska, w którym napisano, że znaleziono latający spodek, zszokowało świat. Uważa się, że z pobliskiego lotniska wojskowego wysłano ludzi, którzy mieli uprzątnąć miejsce wypadku, nie zostawiając żadnych śladów. Po pewnym czasie wojsko wycofało się z wcześniejszego oświadczenia. Zespół poszukiwaczy w Needles odnalazł świadka, który zgodził się wspomóc poszukiwania pod warunkiem, że jego nazwisko nie zostanie ujawnione. Świadek, znany jako Bob, organizuje spotkanie przy rzece Colorado, niedaleko miejsca, gdzie zauważył spadający obiekt.
As I was sitting on the boat fishing at three o'clock in the morning, and the whole front of the boat lit up.
Siedziałem w łodzi i łowiłem ryby. O trzeciej nad ranem coś rozświetliło kadłub.
I looked up and I saw a bright turquoise blue
Uniosłem głowę i ujrzałem jasny, turkusowy obiekt spadający z nieba.
something falling out of the sky. It came straight across from one side to the other,
Uderzył w ziemię.
and it hit.
Usłyszałem grzmot.
It just kind of made a thump.
Where did it
Gdzie spadł?
It just west of my position, maybe two hundred yards from my boat, in between the railroad tracks and the river.
Może sto metrów na zachód ode mnie, pomiędzy rzeką a torami kolejowymi. Bob twierdzi, że po piętnastu minutach pojawiły się wojskowe śmigłowce.
And almost immediately after the first helicopter showed up,
Zaraz po pierwszym nadleciał drugi.